No taki czas przyszedł, że podam Państwu te nazwiska. Powiem tak, że nie było łatwo, znaczy było łatwo, jeśli chodzi o większą część zawodników, o ten trzon, który w zasadzie jest trzonem. Najwięcej dyskusji, najwięcej rozważań było o tego zawodnika numer 5, czyli zawodnika tak sztampowo nazywanego trochę rezerwowym. Czy on będzie do końca rezerwowym, to różnie to w skokach bywa i tutaj nie można mu takiej roli w żaden sposób przypisywać. Powiem najpierw o tych nazwiskach, o tej czwórce. Można powiedzieć, że czwórka chyba taka zgodnie z, może cała piątka zgodnie z przewidywaniami, bo myślę, że tutaj nie zaskoczę, jeśli wymienię tą pierwszą czwórkę. To jest oczywiście Kamil Stoch, Jan Ziobro, Maciej Kot i Piotr Żyła. To jest czwórka nasza, która w tym momencie jest najpewniejsza w kontekście startów do przodu patrząc, bo my nie mówimy tutaj o starcie, który będzie za dzień, za dwa, za trzy, tylko o starcie, który ma miejsce za 3 tygodnie i docelowo te ostatnie prawie za miesiąc. Jeśli chodzi o zawodnika numer 5, dyskusje, całe rozważania toczyły się najpierw między trzema zawodnikami, to jest Krzysiek Biegun, Klemens Murańka i Dawid Kubacki. Po jakimś czasie zostało to zredukowane do dwóch nazwisk, został Dawid i Klimek. Do końca rozważaliśmy, co postawić jako taki najważniejszy argument, dlaczego ten, a nie ten zawodnik. Spędzało, powiem szczerze, mi to sen z powiek już ostatnie kilka dni, bo wiadomo, że ten termin decyzji się zbliża. Po wielu takich naradach, konsultacjach zdecydowaliśmy, że postawimy w tym wypadku na coś, czego nie da się w żaden sposób wytrenować, wyćwiczyć, czyli na doświadczenie i zawodnikiem numer 5 będzie Dawid Kubacki.
Jak przyjął to Klimek?
A proszę?
Jak Klimek przyjął ten
Myśmy to ogłaszali wszystkim zawodnikom razem. Na pewno to nie jest dla Klimka decyzja łatwa, bo co tu dużo ukrywać, jest też zawodnikiem, który w tym momencie zasługiwał czy zasługuje na ten wyjazd. Niestety przepisy są tak skonstruowane, że musimy postawić na mniejszą liczbę zawodników, dotyczy to wszystkich krajów. Na pewno to nie jest łatwe do przełknięcia, natomiast patrząc na inteligencję zawodnika, zawodnik to przyjmuje. Czasami trzeba trochę czasu, żeby z taką decyzją się pogodzić. Klimek będzie startował teraz w Mistrzostwach Świata Juniorów. I trzeba pamiętać, że Igrzyska Olimpijskie nie są w żaden sposób jakimś końcem drogi na karierze zawodnika, tylko to są tylko zawody, które są po drodze. Wiadomo, bardzo prestiżowe, ale opatrzone swoimi regułami.
Te wczorajsze skoki Dawida Kubackiego
To był decydujący wpływ. Konkurs drużynowy, skacząc przed własną publicznością, przed taką publicznością, jaka tutaj miała miejsce w Zakopanem, myślę, że nigdzie na świecie, skacząc cały Puchar Świata, obojętnie i włączając to zawody rangi mistrzowskiej, zawodnicy nie są poddawani takiej presji jak tutaj w Zakopanem. To są konkursy z jednej strony uskrzydlające właśnie dzięki takim dopingom, a z drugiej strony są to konkursy bardzo ciężkie, bo publiczność stawia wymagania. Tutaj nie ma co ukrywać, Państwo też. Wszyscy chcą tych najlepszych lokat, wszystkiego i to się składa na taką ciężką sytuację. Tutaj Dawid, zresztą byliście tego świadkiem wszyscy, jak się pokazał w dniu wczorajszym, naprawdę był tym najjaśniejszym punktem naszej ekipy, jeśli nie w ogóle takiego całościowo konkursu, bo został zauważony przez innych także, że Dawid wraca do dobrej dyspozycji.
Panie trenerze, jaki jest plan minimum na Igrzyska Olimpijskie w Soczi?
Nie mam czegoś takiego jak plan minimum. My zakładamy, ustalając plan minimum, patrzymy od razu na to, co na taki czarny scenariusz. My jedziemy na każde zawody z nastawieniem, by skakać tam jak najlepiej, oddawać te już przysłowiowe dwa skoki, dobre, co się robi nudne i działa jak mantra. Natomiast myślę, że na tą chwilę mamy drużynę, która jest jedną z najmocniejszych drużyn na świecie i są w stanie zawodnicy tam walczyć o wysokie lokaty. Tutaj nic więcej nie można zagwarantować. Mamy skoki, widzimy, jak skoki mogą wyglądać choćby na podstawie tego dzisiejszego konkursu, że można skakać dobrze, ale mieć odrobinę czy mniejszego bądź większego pecha, który decyduje o tym, jakie miejsce się zajmie. Także my możemy zagwarantować dobre przygotowanie zawodników, dobre skoki, ale zostają jeszcze czynniki, nad którymi się nie ma kontroli.
Jest szansa powtórzenia wyniku z Vancouver, dwóch medali w skokach?
Szansa jest zawsze. Tutaj nie można w żaden sposób tego mówić, natomiast nie oczekujcie ode mnie deklaracji, nie złożę takowej deklaracji, że drużyna jedzie tam po medale. Ona jedzie walczyć, wszyscy zawodnicy jadą walczyć o wysokie lokaty, ale wysokie lokaty to są zarówno pozycje medalowe, jak i pozycje 5, 6, 7. Także tutaj jest, czołówka jest bardzo, bardzo zagęszczona. Dzisiaj mamy w Pucharze Świata kolejny konkurs za nami i z tego co liczę 12. indywidualnego zwycięzcy.
Panie trenerze, a co z Sapporo?
Do Sapporo pojedzie tylko trójka zawodników, to są ci seniorzy, którzy w tym samym czasie mają Mistrzostwa Świata Juniorów, czyli mamy znowu wyłączoną piątkę juniorów. Na Mistrzostwa Świata, od tego może zacznę, pojedzie Klimek Buranka, Olek Zniszczoł, Krzysiek Biegun, Kuba Wolny i Przemek Pantyka. To jest piątka na Mistrzostwa Świata Juniorów. Do Sapporo pojedzie Stefan Kula, Bartek Kłusek i Krzysiek Jankowski.
Mówił pan o tym, że było takie głosowanie, otwarte głosowanie.
Ale to głosowanie żeśmy szybko odrzucili, bo stwierdziliśmy, że to będzie trwało jak konklawe i to w ogóle nie ma sensu w tym. Każdy ma swoje za i przeciw. Tak jak powiedziałem na początku, decydowaliśmy o zawodnikach, którzy będąc w swojej super dyspozycji skaczą, można powiedzieć, porównywalnie to samo. Czyli Całym szczęściem tego wyboru jest to, że my jakiejkolwiek piątki byśmy nie wybrali, my w żaden sposób nie wpływamy na potencjalną możliwość wynikową. To są zawodnicy cały czas tak samo mocni. To jest trudne dla tego, który zostaje, bo on ma taki sam potencjał jak ci, którzy jadą. Dlatego ta sytuacja miała taką trudność. Gdyby to było 4, 5 zawodników, to sprawa jasna, czy nawet 4, piąty rezerwowy, myślę, że nie ma dyskusji. Natomiast tutaj ja mam tego świadomość, że wybór mógł być inny i byłby tak samo dobry.
A w jakim gronie żeście tę decyzję podjęli?
Wszystkie trzy sztaby, które są obecne, trzy sztaby szkoleniowe na miejsce, no to było kilkanaście osób. Kilkanaście osób, każdy miał możliwość wypowiedzenia się, jak to widzi z własnej strony, bo to jest, trzeba pamiętać, że na dobre skoki zawodnika to nie jest tylko sam zawodnik, nie jest tylko trener, to są tylko dwa elementy. Do tego wchodzi jeszcze całe zaplecze medyczne, fizjoterapeuta, dochodzi serwis, który też może ma jakieś pomysły na to. Wszyscy oni obserwują zawodników na co dzień, wiedzą jak to wszystko wygląda, jak oni funkcjonują w grupie, funkcjonują na zawodach. Trener nie jest w stanie wszystkiego objąć, a czasami w trakcie takich zawodów widzi nawet najmniej.
Czy ten argument o doświadczeniu był jedyny, czy przeważający, czy padały też jakieś inne argumenty za doświadczeniem?
Były też inne argumenty, natomiast takie same dobre argumenty były i po stronie innych zawodników. Natomiast tutaj jest jeszcze kwestia pewnej tendencji, którą obserwujemy w postaci na treningach, na zawodach, że to zaczyna wszystko układać się w podobnym schemacie, jak było to w ubiegłym roku.
Mają Państwo jeszcze jakieś pytania? Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.
Dziękujemy bardzo.